Hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj się przebieram za Lara dwieście siedemdziesiąt dwa, czy jak tam się czyta. Jeżeli będzie miała inny look niż ten, który ja odwzorowuję, to ja to nagrywam standardowo wcześniej, niż wy to widzicie. Tu wam jeszcze pokazuję, jak wygląda jej look, kiedy ja to nagrywam. No i dobra, idziemy już się przebierać. Dobra, poczekajcie chwilę. O, okej, już nic. No to zaczniemy sobie od bluzki. W sensie, wiecie, będziemy iść po kolei tym i ciągle wybierać. Ona ma taką jakby niebieską bluzkę. Raczej nie mam niczego podobnego. To jest pewnie najbardziej podobna rzecz, którą mam. Ale no wiecie, jeszcze sprawdzimy dla pewności. O, nie, dobra, to jest trochę bardziej podobne. Mhm. O, dobra. To, to, to jest jeszcze bardziej podobne, nawet troszeczkę kolorystycznie, bo ja bardziej patrzę w sumie na kolor niż na jakby, wiecie, wygląd tego, no nie wiem, jak to opisać. No tak, to zostanie. Ona ma też spódniczkę białą. Po prostu białą spódniczkę, nie wiem. To będzie chyba najbardziej podobne, taką krótką. Gdyby ta była cało biała, to by była idealna, bo chyba żadnej bardziej podobnej nie mam. No to raczej po prostu całą weźmiemy. No, chociaż ona ma troszeczkę dłuższą, ale już trudno. Ma buty takie białe z elementami niebieskiego. Ja mam oczywiście zrobione zdjęcie jej looka. No, te chyba będą najlepsze, chociaż nie wiem. O, no, te jej buty też mają skarpetki, tylko że białe, a buty są trochę niebieskie, ale trudno. Wątpię, żeby coś lepszego, wątpię, żebym znalazła coś lepszego. Oj. Ups. Yy, dobra, zostaniemy przy tych butach. Yy, Okej. Dodatki. Ona ma jakiś, z tego co widzę, naszyjnik i kolczyki. Wydaje mi się, że ich nie mam, ale no, nie wiem. Dobra, kolczyków podobnych raczej nie znajdziemy, to będą zapewne najbardziej podobne, chociaż i tak podobne nie są. Yy, ale no, te są już znacznie mniej podobne na przykład. O ile to są w ogóle kolczyki, nie wiem nawet co to jest, ale chyba kolczyki. Yy, dobra, już wracam do robienia looka. Yy, I ma jakiś taki chyba srebrny naszyjnik. A ten jest najbardziej podobny jakby kolorystycznie.
No zostaniemy chyba przy nim. A, i ma jeszcze okulary takie na... No właśnie takie, wiecie, na głowie, na czole jakby. No to te są najbardziej podobne. Już ciągle mówię najbardziej podobne, no ale no wiecie. Włosy ma brązowe, takie jakby sięgające do ramion chyba. Ja raczej takich jakichś nie mam podobnych. Ogólnie mam mało brązowych włosów. O, dobra. Te są podobne to chyba najbardziej kolorystycznie z moich włosów. I no, są w miarę też podobne jakby długością. No zostaniemy przy nich. Tylko teraz te kolczyki zdejmiemy, bo one tak dziwnie wyglądają, wiecie, jakby one były na włosach. Okej. Okay. Paznokcie ma też, yy, miałam mówić pomalowane. Ma po prostu niebieskie paznokcie. Chyba nawet te. No. Ma taki, ym, nie wiem jak to nazwać, róż? Wiecie, coś takiego, tylko że ym, ma to jakby na całe tutaj. Może to? No nic lepszego raczej nie znajdę. Oj. Więc zostaniemy pewnie przy tym, no. I ma jeszcze, widzę, jakoś oczy pomalowane. To jest pewnie ten makijaż tylko w innym kolorze, albo... A. Wziąłbym ten, bo jest jednak bardziej podobny, bo ona też to ma element białego, ale teraz się nie da tego mieć, ale wtedy się nie da tego mieć, więc wiecie. No dobra, tak będzie spoko. Paznokci już wziąłem, żadny, niczego stąd też raczej nie ma. Okej, oczy. Ona ma oczka Easter, ja też mam oczy Easter, wiadomo, że w innym kolorze, ale jednak. Yy, brwi ona ma te, co ja mam teraz na sobie, tylko że w innym kolorze. Nos nie wiem, który ma, chyba ten. Możliwe. I ma usta Berry Fade. Yy, twarz chyba wyszła w sumie najlepiej. No nie, dobra, twarz jednak nie wyszła najlepiej. Gdyby nie ten, gdyby nie ten makijaż, to myślę, że byłoby lepiej, więc raczej go sobie zdejmiemy. Albo dobra, zostawmy. Yy, Okej, skończony look prezentuje się tak. No, ten makijaż mi trochę nie pasuje przez kolor. O, nawet tutaj ją mam. Macie oczywiście do porównania. A poza tym to jest w sumie to dobrze. Myślałam, że będzie gorzej. No i dobra, dzisiaj było dosyć krótko, ale po prostu już tutaj nie mam co robić, więc ja już będę kończyła. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miło też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No a ja kończę. Pa, pa!